No dobra, telefon mam podłączony pod ładowanie. pięćdziesiąt jeden procent naładowania. Tutaj na tym zasilaczu mam, widzicie, jeden i sześć dziesiątych ampera, jeden i osiem, jeden, skacze to troszeczkę. Jakoś tak dziwnie. Ale zaraz może się przełączę na inne gniazdo. Ale nawet może nie powinienem. Zobaczcie, rośnie ten prąd, bo bateria będzie się dosyć tutaj pobierać prądu, ponieważ no, połowa jest jeszcze nie naładowana i on, im wyżej bateria będzie naładowana, tym, tym on bardziej będzie spadał, ten prądzik. Dobrze. Napięcie pięć woltów oczywiście. Kabel to jest przewód, mam stuwatowy, tak to przynajmniej piszę. I widzicie? Ale on naprawdę jest porządny, to jest porządny przewód. To muszę przyznać. Dobrze, niech się telefon ładuje, zobaczymy, bo klient mówił, że na tej starej baterii no to naładowane i było tak hulało pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, zaraz się rozładowała, telefon się wyłączył, czyli być może ta bateria już jest tutaj klęknięta. Sprawdzimy to. Niech się ładuje.